Siema, serio dalej rotujesz jetpackiem w ten sposób? Chodź, nauczę cię o wiele szybszej wersji, która wygląda tak. Dobra, generalnie widzowie jest tak. Najpierw, żeby pokazać wam, jak korzystać z jetpacka i robić te fajne bunny hopy, muszę jetpacka zdobyć. Jetpack. No. Więc ja idę sobie ogarnąć jetpack. Tu macie na szybko jeszcze grafikę, jak... Znaczy nie jak, tylko gdzie są jetpacki na mapie, a dokładniej w skrzynek, w których najczęściej się znajdują. No i co, już pewnie widzimy się, gdy będę miał jetpack. Generalnie mam już jetpack i na wstępie jeszcze zaznaczę, że jak próbujecie to zrobić, to pod górkę to bardzo słabo działa. Widzicie? Nie mogę jakby pod górkę zacząć wślizgiwać się, bynajmniej nie aż tak dobrze. Więc musicie sobie znaleźć jakiś spoko teren, najlepiej równo jakąś ulicę albo coś w takim stylu. No, więc generalnie działa to tak. Robicie skok, drugi skok, żeby włączyć jetpack. Włączacie shifta, bo tak jest defaultowo na klawce. I potem zaczynacie wślizg i tak ciągle. W wolnej wersji to wygląda mniej więcej tak. I tam na końcu wślizg. A w przyspieszeniu wygląda to gdzieś tak. No poczekajcie, bo nie mam w jetpacku. O, dojadę sobie tego typa. W ten sposób. Widzicie, jest to bardzo, bardzo szybkie. I możecie bardzo łatwo zniszczyć swoich oponentów. Tyle jedna akcja, ponieważ generalnie dużo osób ma problem z ślizgiem na końcu. Już pokazuję, jak to rozwiązać. A patrzcie. O, no właśnie. Jeśli tu zaczynacie wślizg, nie działa wam. Musicie gdzieś pod koniec włączyć wślizg. I wtedy normalnie działa i możecie sobie robić cyk, cyk. Dosłownie w ten sposób jestem chyba nawet szybszy od pociągu. Zaraz to sprawdzimy. Naładuje mi się tylko jetpack. W ogóle jetpack się mega szybko ostatnio ładuje. Taka ciekawostka. Dokładnie, miałem rację. Jestem o wiele szybszy od pociągu. No, więc kill dla widza. O, nie patrzcie na tego aima, błagam was. No. To wszystko. Siema.